Nigdy wcześniej jej nie zauważyłem. Nie dlatego, że często chodziliśmy do tej restauracji, ale jechaliśmy trzy lub cztery razy w roku, zawsze jednocześnie, zawsze przy tym samym stole w pobliżu okna, ponieważ moja matka mówi, że popołudniowe słońce nie przeszkadza. To takie miejsce, które nie jest ani drogie, ani tanie, wiesz? Są te potrawy, które wszyscy wiedzą, sałatka Cezar ma zbyt dużo rozdrobnionego kurczaka, sos lasagne jest trochę wodnisty, ale nikt nie narzeka, ponieważ atmosfera jest przyjemna, krzesła są wygodne, a kelner zawsze pyta, czy chcemy więcej chleba, zanim zdamy sobie sprawę, że jest skończony. Tym razem było inaczej, ponieważ przybyłem sam. Nie to, że to nowe, poszedłem sam w innym czasie, ale zawsze było to z jakiegoś praktycznego powodu. Albo moja matka miała migrenę, albo mój ojciec musiała pracować późno, albo moja siostra była na kanale weekendowym. Tym razem nie miałem wymówki. Po prostu powiedziałem, że zamierzam zjeść lunch na zewnątrz i nikt nie zapytał dlaczego. Myślę, że nawet nie zauważyli, że nikogo nie zabrałem. Siedząc przy stole, czekając na kelnera, spojrzałem na menu, jakby to był pierwszy raz. Nie wiem dlaczego, ale czułem się trochę głupio, jakbym robił coś złego. Proszenie o jedzenie samej osoby wydaje się proste, ale ma dziwną presję, jakbyś musiał uzasadnić, dlaczego nie towarzyszy ci. Ach, po prostu czekam na kogoś, kłamałby, gdyby zapytali. Ale nikt nie zapytał. Wtedy się pojawiła Meseira. To nie było tak samo jak zawsze, starsza dziewczyna z krótkimi i ciemnymi włosami z cienką blizną w pobliżu jej brwi. Uśmiechnęła się, gdy się zbliżyła, tak jak wygląda, jakby już coś o tobie wie. Hej, jak leci? Tylko ty dzisiaj. Skinęłem głową, wciąż patrząc na menu jak test. To może być sałatka z kurczakiem. Zauważyła, ale wkrótce się nie poruszyła. Zatrzymał się tam, pisał w dłoni, jakby czekał na cokolwiek innego. Przychodzisz tutaj prosto, prawda? Myślę, że widziałem cię innym razem. I tak. Zwykle z moją rodziną. Och. Zatrzymała się. A dzisiaj jest to samo. To nie było ciekawe pytanie, nie miałem takiego tonu tych, którzy po prostu chcą przeprowadzić małą rozmowę. To było bardziej, jakby już znała odpowiedź i po prostu chciała potwierdzić. Tak, dzisiaj jestem sam. Skinęła głową powoli, jakby coś wyjaśniło. Atre zamiast tego ano. Nie rozumiałem tego dobrze. Jej Hiszpan był zmieszany z portugalskim, ale zdanie brzmiało zbyt wyraźnie. Ponownie sam w tym roku. Kropka. Jak to? Zapytałem niezręcznie. Wzruszyła ramionami, wciąż się uśmiechając, ale tym razem uśmiech wydawał się inny. To nie było już profesjonalne. Po prostu widziałem cię też w zeszłym roku. Naraz. Sam. Myślę, że to była niedziela, tak jak dzisiaj. Nie pamiętałem. Nie pamiętałem, żeby przyszedł w zeszłym roku.
Nie pamiętałem żadnej niedzieli, kiedy tam siedziałem, bez nikogo u mojego boku. Ale wyglądała tak pewnie, że zacząłem wątpić w własną pamięć. Jesteś pewien? Zapytałem, a mój głos wyszedł cieńszy niż chciałem. Ja mam. Miałeś zielony płaszcz, podobnie jak ten, który nosisz dzisiaj. I zapytał o tę samą sałatkę. Spojrzałem w dół. Płaszcz był naprawdę zielony, jeden z tych, które nosiłem od lat, które były noszone z rękawów. To nie jest płaszcz, który widzę codziennie, ale nie jest to rzadkie. To może być przypadek. Może na kogoś czekałem, próbowałem usprawiedliwić, ale zabrzmiałem dla mnie puste. Nie odpowiedziała. Tylko potrząsnął głową, jakby zrozumiał coś, czego nie rozumiałem. Dostanę twoją prośbę, powiedział i odszedł. Zostałem tam, z rękami na kolanach, patrząc na stół. Dlaczego nie pamiętałem tego dnia? Dlaczego nikt w mojej rodzinie nie wspomniał? W zeszłym roku naprawdę przyszedłem sam w zeszłym roku i nie pamiętałem? Kelner przyniósł sałatkę, to nie była ona. Zjadłem powoli, żując każdy kawałek, jakby był to ostatni posiłek. W rzeczywistości nie było głodne. Chciałem tylko coś do zrobienia, kiedy myślałem. Czy usuwam rzeczy? Czy mam te białe i nie rozumiem? Stało się to już innym razem, gdy nie pamiętałem rzeczy, które inni przysięgali, że zrobiłem. Kiedyś moja siostra powiedziała, że razem poszliśmy do kina, że płakałem w filmie i nic nie pamiętam. Powiedział, że jest myląca, że nie płakałem w filmie, ale nalegała. Nawet pokazała zdjęcie na swoim telefonie komórkowym, ja i ona przed ekranem, z czerwonymi oczami. I nie pamiętałem. Ale to było inne. To był sam lunch w restauracji, w której uczestniczyłem z rodziną. Dlaczego miałbym przychodzić sam? Dlaczego nikt później nie komentował? Kiedy wróciła po mój talerz, prawie wyjeżdżałem. Zapłaciłem rachunek na blacie, jak zawsze, a ona tam była, sprzątając sztućce. Czy naprawdę pamiętasz mnie w zeszłym roku? Zapytałem, nie patrząc na nią. Pamiętam. Byłeś jak dzisiaj. Cichy. Jakbym czekał na coś, co nie przybyłoby. Połknąłem. I czy coś powiedziałem? Wyjaśniłem, dlaczego byłem sam. Zatrzymała to, co robiła i spojrzała na mnie w oczy. Po raz pierwszy zauważyłem, że były jasne, prawie zielone. Nie. Nic nie powiedziałeś. Po prostu zjadłem, zapłacił i wyszedł. Tak jak dzisiaj. Nie wiedziałem, co opowiedzieć. Nie wiedziałem, czy w nią uwierzyłem. Nie wiedziałem, czy powinienem się martwić. Dziękuję, powiedziałem, bo nie miałem nic więcej do powiedzenia. Skinęła głową. Kiedy odwróciłem się, żeby wyjść, usłyszałem, jak mówi cicho, prawie do siebie.
W przyszłym roku wrócisz. Nie spojrzałem za siebie. Opuściłem restaurację i stałem na chodniku, patrząc na ruch. To nie miało sensu. Nie miało sensu pamiętać tego dnia. Nie miało tego sensu zauważyć tego we mnie. Nie miało dla mnie sensu, poszedłem sam w tym samym dniu roku, jakby to była tradycja, o której nie wiedziałem. Pomyślałem o zadzwonieniu do mojej matki i pytaniu, czy pamiętała, że wychodzę sam w zeszłym roku, ale nie zrobiłem tego. Nie wiedziałem, jak wyjaśnić bez szaleństwa. Mamo, pamiętasz, gdybym zjedził lunch w niedzielę ubiegłego roku? Brzmiałbym, jakbym coś ukrył. Jakbym miał sekret. I czy miałem? Wróciłem pieszo do domu, mimo że jest daleko. Potrzebowałem czasu, aby pomyśleć. Słońce było już słabsze, a zimny wiatr spowodował, że liście drzew poruszały się. Minęłem przed piekarnią, w której kupujemy chleb w każdą sobotę, minęłem aptekę, w której moja siostra pracuje w weekendy, minęła park, w którym zwykle biegnie mój ojciec. Wszystko jedno. Wszystkie normalne. Wszystko jak zawsze było. Ale coś było nie tak. Kiedy wróciłem do domu, moja matka była w kuchni, wycinając warzywa na obiad. Mój ojciec był na kanapie, czytając gazetę. Moja siostra była w pokoju, słuchając muzyki. Nic innego. Cześć, córko, powiedziała moja matka, kiedy mnie zobaczyła. Wszystko dobrze. Wszystko, powiedziałem i poszedłem prosto do mojego pokoju. Siedziałem na łóżku, patrząc na ścianę. Zielony płaszcz wciąż był we mnie. Biorąc to pod uwagę, wyglądało jak przyznanie się do czegoś, czego nie chciałem przyznać. Dlaczego nie pamiętałem? A jeśli nie pamiętam tego dnia, co jeszcze nie pamiętam? Wziąłem telefon i otworzyłem zdjęcia. Cofnąłem się z miesiąca po miesiącu. W tej restauracji nie było nic roku. Brak samego lunchu. Nie w niedzielę nie wyszedłem, nie mówiąc, dokąd zmierzam. Ale to nic nie znaczyło. Nie robię zdjęcia wszystkiego, co robię. Nie rejestruj się w każdej chwili. Zamknąłem oczy i próbowałem pamiętać. Próbowałem zobaczyć tego dnia w zeszłym roku. Stół. Sałatka. Meseira. Nic. Po prostu pustka. Czy wymyśliłem to? Czy zagmatła ze mną z kimś innym? Ale opisała płaszcz. Ten sam płaszcz. Wziąłem głęboki oddech i otworzyłem szufladę mojego stolika nocnego. Wewnątrz, przechowywane bez żadnego zamówienia, znajduje się pudełko wspomnień. Karty urodzinowe, bilety do kina, naszyjnik, który wygrałem od babci jako dziecko. I głęboko mały notatnik, który pisałem jako nastolatek. Nie otwieram tego od lat. Nie widzę powodu. Ale tym razem to dostałem.
Odwróciłem strony, pełne bazgrołów, list muzycznych, nazwisk ludzi, którzy nie pamiętają już, kim oni są. Dopóki na ostatnich stronach nie znalazłem notatki, która nie miała sensu. Niedziela, dwunastego listopada. Jadłem sam lunch. Nikt nie zauważył. Rok nie był napisany, ale dzień i miesiąc były dziś równe. Moje serce wystrzeliło. To był ten sam data. Dokładnie rok wcześniej. I nie pamiętałem tego. Nie pamiętałem tego. Nic nie pamiętałem. Zamknąłem notatnik i włożyłem go z powrotem do szuflady. Nie chciałem już patrzeć. Nie chciałem już wiedzieć. Ale teraz wiedziałem, że to nie jest szalone. To nie był wynalazek Meseiry. Naprawdę byłem tam sam w zeszłym roku. I zauważył. I zapomniałem. Dlaczego? Co się stało tego dnia, które usunąłem z pamięci? Co się dzisiaj stało, co sprawiło, że wszystko powtórzyłem niezamierzone? I najgorsze, co będzie? Wydarzyło się w przyszłym roku. Zostałem tam, dopóki nie usłyszę, jak moja matka zadzwoni do mnie na obiad. Wstałem, umyłem twarz, próbowałem się uśmiechnąć. Nikt nie zauważył nic innego. Ale zauważyłem. Zauważyłem, że kiedy usiadłem przy stole, moje zwykłe miejsce, między moją matką a moją siostrą, nie mogłem przestać myśleć o Mesterie. W tych wyraźnych oczach. W tym zdaniu, w przyszłym roku wracasz. Co jeśli ma rację? Co jeśli nie mam wyboru? Co jeśli każdego roku tego samego dnia stoję na czas, potępiam, aby powtórzyć coś, czego nawet nie wiem, co to jest? Nikomu nie powiedziałem. Nie wiem, jak powiedzieć. Nawet nie wiem, co bym powiedział. Ale teraz wiem jedno, w przyszłym roku wrócę. I tym razem zwrócę uwagę. Zwracam uwagę na wszystko. Ten fragment, który podzieliłeś, ma atmosferę, jakby postać była świadkiem zjawiska pętli czasowej lub nawracającego V U D-a, bez zrozumienia, dlaczego. Poczucie skazania się na powtórzenie czegoś bez kontroli, w połączeniu z chłodem, z którym inni nic nie zdają sobie sprawy, tworzy bardzo silny nastrój. Przeanalizuję kilka kluczowych elementów i możliwych warstw tej narracji. Postać nie wyjaśnia, ale utwór jest w zdaniu: w przyszłym roku wrócisz. Może to być jeden wypadek, śmierć, niewłaściwy wybór, że postać ożywa, nie zdając sobie z tego sprawy. Lub jeden, utknęła w pętli czasowej jak w Zaklęcie czasu lub Palm Springs, ale tylko ona zdaje sobie sprawę. Kolejna możliwość, w dniu, który minął, jak w szóstym zmysłowi. Jest to typowe dla zniekształceń czasowych, dla innych to tylko kolejny normalny dzień, ale dla niej to jeden. Meseira może być jeden anioł, przewodnik, a nawet postać na innej osi czasu. Ktoś, kto wie, że jest skazana na powtarzanie. O D P, wszyscy powtarzamy wzorce, błędy, procedury, nie zdając sobie z tego sprawy. A jeśli nie mam wyboru?
Sugeruje to, że ona i zawiodły lub że pętla jest. Postać decyduje o tym tym razem. To wskazuje. Obserwowanie szczegółów, poszukiwanie wskazówek, być może konfrontując się z Meseira. Przyczyną pętli może być jeden, na przykład ona umiera tego dnia lub spowodowała wypadek. Uświadom sobie, że powtórzenie ma cel, na przykład nauka lekcji, oszczędzanie kogoś lub po prostu. Ten temat pamięta pracę, takie jak pętla czasowa, dopóki bohater nie dostanie życia. Nastolatek przeżywa dzień swojej śmierci, dopóki nie zrozumie, dlaczego. Pętle egzystencjalne związane z traumą i śmiertelnością. Idea, że życie jest bezsensownym powtórzeniem i od nas zależy nadanie jej sens. Jeśli to jedno, kilka interesujących wskazówek. Dlaczego tylko się powtarza? Co się stało w pierwszym dniu? Czy ona jest szalona? Czy to metafora depresji lub lęku? Co jeśli pętla jest jednym testem lub karą? Tragiczny, dowiedzi się, że nie żyje i to jest jej czyściec. Mam nadzieję, zwracając uwagę, znajduje wyjście szczegół, który zawsze ignorowała. Wszyscy czujemy, że utknęliśmy w standardach praca, relacje, rutyna. Pomysł braku kontroli w czasie jest przerażający. Nosi sekret, którym nikt nie może podzielić. Utworzyłeś jeden. Napięcie jest w czytelnik chce wiedzieć dlaczego i co się stanie. Jeśli to historia, możesz odkryć, czego nie widziała w innych powtórzeniach. Co ona zrobi inaczej tym razem? Jak to wpływa na twój związek z rodziną, który nic nie wiesz? Jeśli chcesz rozwijać więcej, pomyśl. E, tylko ona pamięta? Dzień zawsze kończy się w ten sam sposób. Czy to błąd, czy jest miejscem docelowym? Czy ona jest sojusznikiem? Wroga. Przyszła wersja. Jeśli jest to tekst osobisty, pamiętnik, odbicie, udręka powtarzania może być metaforą. W takim przypadku wyjście może być lub. Naprawdę podobał mi się klimat, który stworzyłeś. Jeśli chcesz rozwinąć pomoc, jestem tutaj. Uśmiechnięta twarz o uśmiechniętych oczach. Cóż za piękne ziarno historii lub egzystencjalnej metafory. Jego rozciąganie ma już atmosferę strachu, strach egzystencjalny, która przypomina takie dzieła, jak Dzień Marmouty, ale z ciemniejszym tonem, lub Godzina Gwiazdy autorstwa Clarice Lispector, w której czas jest pułapką psychologiczną. Zbadam niektóre możliwe wskazówki, utrzymując dwuznaczność, która sprawia, że twój tekst jest tak potężny. Płeć, fikcja spekulacyjna, kosmiczny horror. Zegar piasku, jej imię lub jedyny, który przypomina. Zawsze budzi się tego samego dnia, na przykład wtorek deszczowy, zapach spalonej kawy, głos jej matki woła z korytarza.
Szczegóły są identyczne, z wyjątkiem. Z każdym cyklem coś zmienia miejsce, zdjęcie na ścianie jest lekko krzywe, kot sąsiada ma nowe miejsce lub jego odbicie w lustrze miga sekunda po nim. Nikt inny nie zdaje sobie sprawy. Kropka. W pierwszych powtórzeniach próbowała ostrzec swoją rodzinę, matko, dzisiaj się wydarzyło, ale spojrzeli na nią z litością lub strachem. Teraz udaje normalnie, ale zapisz to w ukrytym notatniku pod materacem. Strony są pełne równych dat i zwrotów, takich jak tym razem ojciec nie kaszlał na śniadaniu. Dlaczego? W siedemnastego powtórzeniu zauważa, że jej babcia, która zmarła od lat, pojawia się przez sekundę w fotelu pokoju. W czterdziestym drugim miejscu młodszy brat, który powinien być w szkole, siedzi na podłodze łazienki, płacząc bez dźwięku. On także pamięta, ale kiedy biegnie, by go przytulić, cykl uruchamia się. Tym razem robi coś innego. Zamiast podążać za rutyną, wychodzi z domu i idzie do miejsca, w którym nigdy nie odwiedziła, opuszczona księgarnia, park o północy. Tam znajdziesz starszą wersję siebie, która szepcze, nie utkniesz w czasie. Jesteś uwięziony w niej. Wskaż coś poza ramką, cień, zegarek lub i czytelnik. Lub budzi się następnego dnia, wolny, ale ze znakiem na nadgarstku, liczba, spiralna blizna w kształcie. Lub cykl uruchamia się, ale teraz ktoś inny obserwuje go z rogu pokoju, uśmiechając się. Płeć, magic realism, self, fiction. Lęk jako więzienie czasowe, na przykład depresja, żałoba, O C D lub uczucie, że życie jest powtarzającym się skryptem. To nie jest dosłowne, to uczucie, że dni są kopiami gazowanymi. Budzi się, pracuje, obiad, śpi i nic naprawdę się nie zmienia. Ludzie wokół, rodzina, przyjaciele są aktorami w teatrze, w którym tylko ona zna scenariusz. To twoja świadomość powtórzeń. Próbowałem porozmawiać z terapeutą, czuję, że żyłem już dziś, który zauważył w dokumentacji medycznej paranoiczne myśli. Reevaluate leki. Znajduje małe odchylenie, nową książkę na półce, nieznajomego, który uśmiecha się inaczej. Może powtórzenie nie jest wieczne. Kropka. Uświadamia sobie, że sama to ta, która ponownie uruchamia cykl, nieumyślnie. Ilekroć coś prawie zmienia się, nie podano pocałunku, unikniętych walk, koryguje kurs, wraca na początek. Ona sama jest więzieniem. Kropka. Dzisiaj nie umyję filiżanki po kawie. Zostawię ją w zlewie, brudnym, jak dowód. Ale kiedy się obudzę, zlew jest czysty. Moja matka uśmiecha się, znowu zapomniałeś, kochanie? Uśmiecham się. Zawsze kłamie. Płeć, filozoficzne science fiction, styl czarne lustro. Nie utknęła w czasie, utknęła w symulacji. Ktoś, naukowiec, A I lub sama na innej osi czasu biegnie tego samego dnia w pętli, aby testować zmienne.
Sekretem jest to, że jest jedyną świadoma, ale nie wie dlaczego. Uważa, że jest eksperymentem rządowym jak w Koherence, dopóki nie znajdzie notatki we własnej kieszeni. To nie oni. To ja. Przepraszam. W powtórzeniach próbuje wygrać grę, uratuje brata przed wypadkiem, zapobiega walce rodziców. Ale system zawsze resetuje. Dopóki, próbując sto jedenaście, ona sprawia, że wszystko się dzieje. Pętla do. Budzi się w białym pokoju. Głos mówi, gratulacje. Zrozumiałeś lekcję. Ekran miga, symulacja czterysta osiemdziesiąt dwa zakończona. Rozpoczęcie nowej iteration. Pierwsze. E. Gazeta zawsze ma ten sam nagłówek, z wyjątkiem zmienionego listu. Zegar kościoła miasta jest nadal, ale w cyklu oznacza dwadzieścia pięć, zero trzy. Drugie. Wszystko w porządku, córko. Wyglądasz zmęczony. Matka zawsze mówi to tym samym tonem, jak porysowana płyta. Pamiętam też. Brat, szeptem, zanim zniknę. Trzecie. Ptak bijący okno. Spalony zapach, którego nikt inny nie odczuwa. Liczba, która pojawia się w losowych miejscach, na przykład trzynaście, czterdzieści dwa, sto osiem. Czwarte. Ona w końcu przełamuje rutynę w radykalny sposób, na przykład rozpala dom, całuje nieznajomego, krzyczy prawdę na środku ulicy. Co się stanie? Powtórzenie może symbolizować. Wszyscy idą naprzód, oprócz mnie. Nadal jestem dwunastego marca. Mój mózg jest porysowanym D V D. Znam każde zdanie, każdy oddech tego dnia. Czy jestem tylko cieniem powtarzającym kroki kogoś, kto istniał? Dzisiaj opuściłem brudny kubek. Jutro może złamać kolejną zasadę. Jeśli czas jest okrągiem, narysę spiralę. Ona wie, że mleko zrzuci. R o siódmej czterdzieści trzy, kiedy brat wpada w swoją niezwiązaną koronkę. Wiesz, że matka wzdycha, że jej ojciec mruczy pieprzony, że ona sama weźmie szmatkę z automatycznym gestem, jak lalka z liny. Ale tym razem, gdy mleko spada, nie porusza się. Niech biała ciecz rozprzestrzeniła się przez płytkę, plamę w kształcie chmury. Matka. Brat zamarza. Nawet zegar ściany wydaje się wstrzymywać oddech. Kropka. Co to jest, pyta matkę, a jej głos nie jest już scenariuszem. Jest tam coś nowego. Strach. Mieć nadzieję. Patrzy na swoje ręce. Nie drżą. Po raz pierwszy od dwustu trzydziestu siedmiu dni czuję ciepłą krew w swoich żyłach. Uśmiechnąłem się. Tak spokojnie, weź nóż chlebowy ze stołu i pokrój własny nadgarstek. Kropka. Nie bolało. Nie krwawiło. Ostrze przechodzi przez skórę, jakby było wykonane z mgły. Kropka. Po drugiej stronie stołu brat zaczyna płakać.
To nie jest płacz dziecka. To stary, rozdarty dźwięk, jakby on też o tym wiedział. Jakby był także w więzieniu. Kropka. Nie powinieneś tego robić, szepcze. Kropka. Patrzy na zegar. Godzina siódma czterdzieści cztery minęło drugi. Po raz pierwszy wskaźnik minimalny poruszył się. Kropka. Wiem, odpowiada. Kropka. Co naprawdę przeraża to na czas? Skończona? Wieczność? Brak kontroli? Gdyby mogła opuścić pętlę, co by zrobiła inaczej? To ujawnia twoje najgłębsze pragnienie. Czy sekret jest klątwą czy supermocarstwem? E. Mogłaby użyć wiedzy do manipulowania innymi, jak w Edge of Tomorrow. Uwielbiałem atmosferę, którą stworzyłeś. Jeśli chcesz, mogę pomóc w opracowaniu pełnego szkicu, postaci, a nawet konkretnego zakończenia. Uśmiechnięta twarz o uśmiechniętych oczach. A jeśli jest to osobista metafora, daj mi znać, nurkujemy w udręce z całym uczuciem.